Stoimy sobie przed nim, słońce świeci, czego chcieć więcej. Myślę, że jak lubicie Wawel, to tutaj znajdziecie też ten klimat.
No.
Wydaje mi się, że dostaliśmy kole nie zero.
Bo może nie wiecie, a raczej na pewno nie wiecie, ale ja raz. Więc to nie jest tak, że ktoś ma, wiecie, jakiś nick i jest w ogóle jest taki anonimowy w internecie.
Nie idzie go nie zidentyfikować.
Hejka, witamy się z wami na kanale 2 razy P, czyli Patryk i Patrycja. Mamy dzisiaj niedzielę, 25 maja, jeśli się nie mylę, a raczej się nie mylę. Godzinę 11 i mamy plan taki, że jedziemy do zamku, który jest niedaleko Krakowa, jakąś godzinkę czy niecałą godzinkę?
Nie, no krócej, krócej. No, przy Bochni, więc dosyć szybko powinna trasa minąć. Chyba około 40 km, coś takiego, 50, maksymalnie 50, ale chyba nie ma.
Zamek w Wiśniczu, który jak przeczytałam szybko na stronie, jest drugim największym zamkiem zaraz po Wawelu w Małopolsce. To trochę mnie zszokowało. Muszę doczytać <laughs> jeszcze raz więcej o tym. Zamek można zwiedzać w środku, ale to Wam pokażemy. Wygląda fajnie, tak na zdjęciach jak patrzyliśmy. Rozważaliśmy jeszcze inny obiekt, ale stawiamy na razie na Wiśnicz.
Ale to przede wszystkim chyba dlatego, że jest też 11, więc <laughs> robi się coraz później, że tak powiem, a sam dojazd chwilę zajmie, więc trzeba się zbierać i nie ma co przedłużać, bo zmarnujemy sobie niedzielę. A jest ładnie, słonecznie, kącik pogodowy jak zwykle musi być, więc jest nadzieja dla nas. No w zamku pewnie będzie zimno, więc trzeba się ogarnąć, jakąś kurtkę wziąć, ale ogólnie chyba powinno być fajnie dzisiaj.
Jedziecie z nami, chcąc nie chcąc.
Chcąc nie chcąc.
Dojechaliśmy, jesteśmy w Nowym Wiśniczu. Czy starym, bo mi się już zaczęło mylić.
Tak jest. W nowym. W nowym.
I wygląda fajnie nie tylko tutaj sam ten zamek, ale też okolica. Tam trochę w dół, bo tutaj się wjeżdża pod górę, jest chyba z 3 parkingi, bo chyba jeszcze jest u góry jeden.
Nie wiem, nie widziałem.
Widziałam jakąś chyba znak, więc jest gdzie zaparkować, a jest niedziela. No też nie ma wakacji, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze. Nie, może w wakacje jest gorzej z parkingiem. Ale teren wygląda bardzo fajnie. Tutaj ten jakby rynek też w tym miejscu.
Bardzo zadbanie i bardzo zielono tutaj, gdzie jesteśmy już, więc trzeba i zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda, ale zapowiada się całkiem nieźle.
Fajna wycieczka, jak ktoś jest gdzieś z okolic Krakowa.
No jeszcze nie wiemy, czy jest fajna wycieczka. No jeszcze nie wiemy.
Mi się już podoba ten teren, więc...
A, no to, ale jeszcze wiele rzeczy można rozczarować. Myślę, że ilość osób może też rozczarować, w sensie chodzi, że może być dużo. Mimo wszystko jest niedziela, więc może być różnie. Bo pierwszy parking był zajęty, drugi jest prawie, no nie jest źle. Jest dużo miejsca jeszcze. A jeżeli jest trzeci, no to jest szansa, że jeszcze <laughs> więcej może przyjąć, ale nadal jest niedziela, więc ja się tego bardziej obawiam.
No i od tego głównego parkingu, gdzie nie było miejsca, jest wejście na ten zamek.
A tu jest więcej atrakcji w ogóle w okolicy, jakieś klasztory. Więcej nie pamiętam, <laughs> ale jest tego kilka.
Klasztory, cmentarz żydowski i jakieś tam inne jeszcze rzeczy, które pewnie pójdziemy zajrzeć.
Więc?
Jedyny też chyba minus plus, chociaż w sumie to tak jak na zamku w Krakowie, na Wawelu, że do różnych, nie wiem, do komnat macie osobny bilet, do takich różnych tam innych rzeczy, zbrojowni, niezbrojowni, też osobny bilet. No więc zobaczymy, gdzie nas dzisiaj zaprowadzi szlaki.
Ale chyba weźmiemy, bo tak, ale on jest z audiobookiem albo z przewodnikiem, który wychodzi o co pół godziny, więc już poszedł, bo jest po 12.
Ten główny, co nie? Nie no, jak już to z audiobookiem, nie chce mi się łazić z grupą ludzi.
No, mi też. Jest fajnie.
Całkiem spoko ten zameczek. Stoimy sobie przed nim, słońce świeci, czego chcieć więcej.
Wspinamy się pod górę.
Tak, wspinamy się pod górę, żeby cokolwiek gdzieś się czegoś napić i odhaczyć też toaletę. Bo tam chyba niezbyt było w tym zamku. Jakiś toj-toj był chyba na pierwszym piętrze.
Może gdzieś była chyba.
Zobaczcie, przez chwilę będzie ciemno. No, ale ogólnie trzeba przyznać, że w cenie 30 zł, tak?
No 32 z audiobookiem, tak?
Z audiobookiem, no to naprawdę i tak spoko, przechodzicie sobie z miejsca na miejsce. Łączy wam, wiecie, że teraz o tym opowiada, o tym, o tym. Nie jest to przeładowane.
Nie, ja ogólnie uważam, że za tą cenę, ogólnie cały czas tego bardzo fajny, wszystko trwało z godzinę. Jakoś przejście tych wszystkich komnat. Zabraliśmy sobie zwiedzanie zamku.
Tylko zamku, tak.
Fajnie, ja uważam, że warto.
Warto się przejechać, piękny teren, piękne zielone tereny. W ogóle dookoła to jest pięknie zielono.
Górsko.
I trochę górsko. I pokażemy wam potem w drodze powrotnej jeszcze jedną rzecz, bo taki super park. Przynajmniej wydawało nam się, że super. No, ale pozwólcie, że znajdziemy gdzieś coś.
Na spokojnie coś nagra.
Witamy po przerwie. Jesteśmy w tym parku, o którym wam mówiliście. <laughs> Mówiliście nam.
Zjedliśmy lody Ale niestety ciężko tutaj jakieś punkty gastronomiczne, w znaczeniu jakiejś restauracji jedna, która była jest akurat zarezerwowana czy coś, więc pod tym kątem nie nastawiajcie się na nic szałowego, ale jakieś lody, kawa są możliwe.
Lody, kawa i co jest zabawne, każdy prawie sklep spożywczy, nie wiem, pewnie z 4 minęliśmy, otwarte. A w tym jeden 24 tego, monopolowy.
I dużo parkingów i tutaj jakby przy mieście, tutaj przy tym parku, przy mieście chodzi mi jakby bliżej rynku. I tutaj teraz przy tym parku i tam u góry, gdzie wiecie, jest ten zamek i w sumie były klasztor, który teraz jest więzieniem, do którego podejdziemy sobie za chwilę. A jeszcze wracając do samego zwiedzania zamku.
Wydaje mi się, że po prostu warto. Po prostu, no, zachowane fajnie, bardzo fajnie zachowane, bardzo fajne są. Znaczy, wydaje mi się, że opowiadanie jednak robi swoje, bo jakbyście chodzili tak, to dosyć szybko to przejdziecie mimo wszystko.
Tak, tak.
A wiecie, ten audioprzewodnik wam pozwala na to, że chociaż na chwilę przystaniecie i spojrzycie na to, co trzeba spojrzeć, czyli nie wiem, wiecie, jakiś tam herb nad drzwiami, tu zrobiony z piaskowca na niższym piętrze, a do góry już z marmuru, bo to były już sale, powiedzmy, te główne, te, gdzie przyjmowali po prostu gości.
No.
No więc to jest
A wszystko zwieńcza taras widokowy, cała wycieczka.
taras widokowy.
Więc jak będziecie myśleli, że ile jeszcze, jak będzie taras widokowy, to już koniec.
To jest koniec. Tak, no wiecie, no połączenie są z te baszty są akurat puste, ale ogólnie całe te sale są ciekawe. Ja myślę, że są ciekawe do zobaczenia.
No. Według mnie coś, co warto zobaczyć, jak macie okazję.
Tym bardziej jak lubicie na przykład, nie wiem, Wawel. O, myślę, że jak lubicie Wawel, to tutaj znajdziecie też ten klimat, ten sam klimat zamkowy, co na Wawelu.
No. No a sama ta miejscowość też jest bardzo dobrze zadbana, przystrzyżona trawka, jak to się mówi.
Kurde, jest pięknie, naprawdę.
Dlatego trochę mnie dziwi, że jednak jakieś takie lokale,
Nie dał rady.
no jakieś kawiarnie po prostu, no bo nie ma typowo kawiarni, tylko lodziarnia bardziej.
No, lodziarni dosyć dużo, w sumie 3-4 lodziarnie, jedna lodziarnia połączona z piekarnią, ze sklepem chyba, jakieś stoliki tam były w środku, dziwnie.
No
Trochę takie dziwne jest to, co tu się odbywa, ale no, ale ogólnie na przykład ten park, gdzie jesteśmy, no szok.
super.
Szok, on jest po prostu przepiękny. Jest duży, duży w takim samym dole, wiecie, macie takie kamienne, zaraz wam może jakąś przebitkę wrzucimy, takie kamienne ławeczki i po drugiej stronie ścieżka. Nie wiem, no jest tu wszystko w ogóle przystrzyżone i to jest w ogóle, to robi największą robotę. No i tak wygląda właściwie kawałek zakonu, klasztoru raczej, a teraz obecnie właśnie więzienie.
Czyli więzienia obecnego.
Ta recydywy. Nie trafcie tam, moi drodzy, nigdy. Szkoda życia. Coś powiesz?
Szkoda życia. Nie no, nie wiem, czy można to jakoś gdzieś głębiej iść, ale chyba nie będziemy pod takie miejsce jakoś podchodzić mocniej, trochę bez sensu.
Bez sensu.
Moi drodzy, jesteśmy w Bochni.
Nie wiem, czy to mówiliśmy wcześniej. Jak mówiliśmy, to przepraszamy, <laughs> już nie pamiętamy, co się wydarzyło.
No.
Zatrzymaliśmy się w Bochni, żeby coś zjeść. Udało się. Losowa restauracja, która była wolna, bo jest dużo pozajmowanych rzeczy.
Tak, bez jakiegoś szału. No byliśmy ogólnie w takiej knajpie, która zapowiadała się bardzo dobrze, ale były 3-4 pary jeszcze przed nami, więc zajęłoby nam to chwilę. Spoko ceny tam były i wyglądało to bardzo, no bardzo tak porządnie, co nie? Bardzo fajnie klimatycznie.
Też zrozumiałam, że byliśmy teraz, a to chcieliśmy iść.
Nie, chcieliśmy tam iść i dlatego nie wystaliśmy, więc poszliśmy do pierwszej lepszej, w sumie burgerowni, tak? No jakby nie było.
No, nikogo tam nie było, bo jakieś opinie tam mają. Znaczy opinie tam 4-3 czy coś takiego, tylko jakieś chyba... Tam była wcześniej jakaś inna restauracja, nie wiem, może to są ludzie miejscowi, to mają jakiś...
Chili mili czy coś takiego.
Jak są miejscowi, to może mają jakąś tutaj historię <laughs> związaną z tym miejscem i tam nie chodzą, nie wiem, nie mam pojęcia.
No ale ogólnie mimo wszystko zjedliśmy burgera, wziąłem podwójnego, pierwszy raz w życiu chyba, ale to był taki podwójny, że niektóre są pojedyncze takie. <clears throat> No i co, jak oceniasz? Będziecie widzieć go gdzieś w tle pewnie.
Spoko, nie był to najlepszy burger, był dość tłusty. Wiem, że burgery ogólnie nie są jakieś, wiecie, beztłuszczowe, fit, ale ten miał jakoś więcej niż przeciętny, który jemy.
Fit. No, to trzeba przyznać, że był tłusty.
Była miła obsługa
Miła obsługa. Mam zastrzeżenie jedno, i które mi obniża ocenę. Wydaje mi się, że dostaliśmy kolę nie zero.
i nie kole po prostu, może.
Znaczy to było z syropu coli pewnie, to na pewno było z syropu, ale bardziej się obawiam tego, że to po prostu no, było kaloryczne na te 200-300 kalorii, które wypiliśmy, znaczy 200 bardziej. No to mi jest szkoda tego, po prostu jak człowiekowi, który gdzieś tam patrzy na zdrowe odżywianie i w ogóle, no to szkoda mi jest tych 200 kalorii, które mogłem zostać tak jakby trochę oszukany, co nie? Jakby ktoś sobie liczył i ktoś by chciał sobie nawet zrobić jakiegoś cheat meala i mówi sobie, no to kolka wiadomo zero, żeby te 200-300 kalorii zachować, no to tu by się nie udało prawdopodobnie.
No, ogólnie Bochnia spoko, ale jesteśmy tak trochę przelotem, może tu jeszcze wrócimy, bo już chcemy jechać do domu, montować i inne rzeczy.
<clears throat> Chcemy do domu, na kawę i... Tak, no to co, lecimy.
Przyszliśmy popracować do kawiarni, <laughs> czyli na kanapę. Montuję film, za chwilę będzie go montował Patryk.
A może mi się nie chce.
Ale nie powiedziałam, że mi się chce, tylko że to robię. Ale już zostało mi tylko intro. Jak zastanawiacie się, kto robi intro, na pewno się zastanawiacie. <laughs> To ja wybieram te najgorsze klipy, to ja jestem od tego.
Od bejtowania, od po prostu szczucia was. Szczucia was takimi nieprawdziwymi sytuacjami z tego filmu.
Rozciągam się, żeby pokazać mięśnie.
O kurde, ale wygląda nieźle.
No dobrze, że kamera zakłamuje i wyglądają nieźle. Trochę, ja jestem trochę taka zmęczona. W sensie, że fajnie, że sobie mogę posiedzieć.
Nie, ja też potrzebowałem sobie posiedzieć, no. Też sobie potrzebowałem posiedzieć.
No ale już mamy 17 tak naprawdę, więc trochę zeszło z tymi.
No a jeszcze trochę roboty przed nami.
Tak, ja mam ambitne plany, żeby zmontować TikToka czy coś takiego
Ajajaj, TikToka, słyszycie to? Rak.
z naszego zwiedzania zamku, bo może nie wiecie, a raczej na pewno nie wiecie, ale ja raz podzieliłam się miejscówką, którą można odwiedzić właśnie tutaj niedaleko Krakowa. Zmontowałam sobie takiego TikToka i on do tej pory, mimo że to już rok temu była ta publikacja, on do tej pory sobie gdzieś tam hula i ludzie najwidoczniej odwiedzają tą miejscowość, którą poleciłam, bo codziennie tak naprawdę mam jakąś aktywność, że ktoś sobie zapisał.
Piszcie sobie Lanc Korona TikToku, jak macie, to na pewno będzie Patty TikTok gdzieś w topce.
Więc poczułam się taka, wiecie, ja tutaj mogę polecić jakąś miejscówkę wokół Krakowa. <laughs> Dawno nie nagrywałam nic takiego, więc stwierdziłam, że ten zamek jest akurat czymś, co jest fajnym do podzielenia się i nagram. I zmontuję, znaczy się już teraz, bo ponagrywałam jakieś tam klipy.
A Patty była u fryzjera wczoraj, nie powiedziała wam, nie pokazała wam.
Aj, zapomniałam. Ale ja mówiłam w ostatnim odcinku, że idę na drugi dzień, tylko powiedziałam, że pewnie nie nagramy z tego vloga. Ale tak ścięłam sporo.
I płakała, że już za krótko, chociaż nic to kompletnie nie zmieniło, ale za krótko.
Znaczy nie, fryzjerka chciała ściąć mi mniej klasycznie, a ja powiedziałam, że więcej. No i ogólnie jest różnica, myślę, że widać ją mocno.
Nie no, jest różnica, jest.
Mogłam sobie zdjęcie porównawcze.
Mogę wstawić, ale tylko mi się nie chce jak coś.
Zobaczymy, czy to zrobimy. No, zrobiłam to świadomie, ale potem muszę sobie troszeczkę tam ponarzekać. No to jest takie klasyczne, żeby włosy wiedziały, że mają rosnąć jak coś, że to nie jest koniec walki.
I była panika, że dzisiaj nakładamy od razu wcierkę.
Właśnie dzisiaj nałożę kolejny raz.
Ja cię nałożę, bo wczoraj miałem przerwę.
Ja też dzisiaj muszę. Ja wczoraj nakładałam. Jak przychodzę od fryzjera, to mam taki tydzień nakładania wcierki pewnie i to się kończy.
No, a ogólnie chciałem powiedzieć, że mam całkowicie off topic. Nie lubię wtrącać, a jednak robię to, więc będę to pewnie robił, przepraszam.
Angielskich słów, bo nie dokończyłeś i nie lubisz wtrącać.
Angielskich słów, tak. No, ale ogólnie mam całkowicie inny temat do poruszenia, a taki króciutko, króciutko, naprawdę króciutko, więc jak masz jakiś temat jeszcze do poruszenia płynnie, to proszę bardzo.
No to dłużej go wprowadzasz niż... Nie mam.
Ja chciałem zwrócić uwagę na to, że jeżeli oglądaliście kiedyś Krzysztofa Gonciarza przez te daily vlogi, tam podziwialiście gdzieś tam jego vlogi fajne, daily i inne w ogóle filmy, to 2 lata temu został tak naprawdę bardzo negatywnie i źle potraktowany w internecie przez fałszywe zeznania. Jeżeli tak jak ja odrzuciliście go, przestaliście go oglądać, śledzić i w ogóle przez to, co było powiedziane o nim w sieci, to jak się zapoznacie z dowodami teraz i ze sprawami sądowymi, które są, no to większość była fałszywa i była oszustwem, więc no warto chłopakowi pomóc, bo pewnie wielu z nas w takich sytuacjach wydaje mi się, że mogło popełnić samobójstwo i to tak bez żadnego zastanowienia, w sensie takiego głębszego, bo to do jakiej skali urosło te kłamstwa, które w jego stronę były powiedziane, No to myślę, że... Nie, no ja myślę, że naprawdę 70% z tych osób, które by takie coś dotknęło, to prawdopodobnie albo by zniknęli z internetu i prawdopodobnie wyprowadziliby się na drugi koniec świata, żeby zniknąć, albo by się zabili. Więc to jest taki mały temat.
Ja nie oglądałam jakoś, no prawie w ogóle nie oglądałam Krzysztofa Gonciarza, teraz tam, co, znaczy wiedziałam mniej więcej, co tam się działo z tą aferą i to, co wygląda teraz, ale bardziej chciałam powiedzieć trochę przy temacie, ale odbiegając od tematu, że uważam, że hejt i to takie bezprawie pisania czegokolwiek w internecie, chociaż to, co wydarzyło się z Krzysztofem Gonciarzem, to w ogóle jest inny kaliber. Teraz mówię bardziej o takich, nie wiem, osobach, które sobie coś tworzą, mogą dostać jakieś komentarze czy cokolwiek. Ludzie czują się tak bezkarnie w internecie i nie zdają, właśnie nie wiem, czy sobie nie zdają, no pewnie sobie nie zdają sprawy, jak to potrafi dotknąć. I o ile, nie wiem, no my na przykład nagrywamy we dwoje, więc niezależnie od tego, co nas spotka, pewnie zawsze będzie nam łatwiej się z tym zmierzyć, z jakimś głupim komentarzem czy cokolwiek. Ale jak ktoś gdzieś tam w ogóle ma na większą skalę, nagrywa, wiadomo, że jak nagrywasz w internecie, masz się z tym liczyć i tak dalej. Jasne, ale to nikomu nie daje prawa do tego, żeby wypisywać naprawdę jakieś obrzydliwe rzeczy w stylu zabij się.
Ewentualnie w ogóle preparować dowody, ale znaczy preparować jakieś fałszywe oskarżenie, preparować, wiecie, to jest wyższy kaliber już takiego, tak.
No ale to już mówię, że to jest w ogóle wyższy kaliber. A ja mówię o takim standardowym hejcie w ogóle, jak to brzmi beznadziejnie. No ale tak, niestety ludziom się wydaje, że mogą wszystko, a ja bym chciała powiedzieć, że takie niewinne hejciki to jak ktoś sobie myśli, że jest pod jakimś tam nickiem, takim wiecie, nie wiadomo o co chodzi. Naprawdę niektóre takie podstawowe rzeczy, no taka osoba jak ja jest w stanie dotrzeć do trochę więcej, także mieliśmy na naszym koncie, nie wiem, dosłownie od dwóch może osób jakieś takie komentarze, które taki hejt, nie hejt, ale łatwo mi było dojść, żeby zobaczyć profil tej osoby.
No nie no, hejt, hejt. Że te osoby
Nie chodzi mi o profil, jak wygląda jej kanał, tylko co ta osoba komentuje u innych i tak dalej.
jak komentuje, w jaki sposób i
I już wiedziałam jakby z kim mam do czynienia, więc jak...
łatwiej jest wtedy, powiem tyle, łatwiej jest też zignorować kompletnie jego osobę, bo wiadomo, że ktoś jest sfrustrowany i pisze dużej ilości osób bardzo negatywne rzeczy i to tak naprawdę bardzo negatywne rzeczy.
Tak, tak. Więc to nie jest tak, że ktoś ma, wiecie, jakiś nick ziomek 708 i jest w ogóle jest taki anonimowy w internecie.
Nie idzie go nie zidentyfikować.
No nawet takie random osoby jak my są w stanie to zweryfikować.
No to ja mam szybki case tego, jak w jednej z firm, w której pracowałem, mieliśmy profil na GoWorku, gdzie pojawiło się wiele fałszywych zeznań. No i wiecie, tam nie potrzebujecie zakładać konta, się identyfikować. No ale były tam na tyle duże oszczerstwa, że złożyliśmy pismo do notariusza o zabezpieczenie dowodu, potem poszła prośba do sądu o to, aby dostawca internetu udostępnił IP tej osoby, potem po IP znaleźliśmy, z jakiej to miejscowości, potem przypisany numer do tego internetu i znaleźliśmy osobę i karnie osoba zapłaciła chyba 10 albo 20 tysięcy na cele charytatywne za pisanie fałszerstw o naszej firmie, w której pracowałem.
O ile zgodzę się do wielu negatywnych, powiedzmy, aspektów, które były w tej firmie, to po prostu gość pisał kompletnie fałszywe rzeczy o nas, no i dopadła go sprawiedliwość. Tak naprawdę załatwiliśmy to od momentu złożenia do notariusza prośba o zabezpieczenie dowodu do kary. To było kwestia 2-3 tygodni i mieliśmy tak naprawdę gościa na tacy. No, myślę, że dwóch tygodni. No, oczywiście to były pracownik z drugiego końca Polski w ogóle, <laughs> więc bardzo zabawne.
No więc to nie jest takie wszystko anonimowe, jak niektórym osobom się wydaje.
Ale jest przykro, jak się na to patrzy. Szczerze mówiąc,
To znaczy nie, mi jest przykro, że ktoś jest takim człowiekiem, a jest takich ludzi oczywiście dużo, którzy są w stanie wypisywać takie bzdury w internecie, takim jadem po prostu jechać, że mi się to po prostu nie mieści w głowie, że nawet jeżeli czułabym się anonimowa i tak dalej, nie byłabym w stanie komuś napisać pewnych rzeczy, bo jest to dla mnie nieludzkie.
no, jest to nieludzkie, kurde. Czasami naprawdę robi się przykro, jak się to czyta. Po prostu, najzwyczajniej się to robi przykro i ciężko mi cokolwiek więcej dodać. Ciężko. No i co? Byliśmy na spacerze. Byliśmy na spacerze sobie. Mamy truskawki, montujemy odcinek, raczej ja już kończę montować, bo w sumie już go wyrenderowałem. Teraz czas zająć się warstwą tak zwanej miniaturki. Nie wiem, mam ochotę coś z tą miniaturką zrobić, zobaczę. Ciężko mi jest o wenę teraz twórczą, ciężko mi jest dobrać jakieś fajne kadry, ale zobaczymy, może coś z tego wyjdzie, kto wie. Pokażę wam truskawki, uwaga. Tutaj są truskawki. No, widzieliście truskawki, ale oczywiście problem z tym całym śmiesznym wyraźnością, fokusem tak zwanym. Po ile macie truskawki, moi drodzy? U nas 22 zł za kilo. W porywach nawet przy Kauflandzie 28, ale średnia cena to 25, ale my wyrwaliśmy za 22, a jeden dzień było 20, ale nie kupiliśmy wtedy. No i to jest błąd. I to jest z naszej strony błąd. A co się dzieje przede mną? Przede mną zobaczcie, co się dzieje. Przede mną się dzieje to, co mieliśmy zjeść na obiad.
Czyli nasz makaron ze szpinakiem, z pomidorkami suszonymi, ale też koktajlowymi, takimi prawdziwymi. Nie mamy czosnku, co nas zdziwiło i szukaliśmy, przekonani, że na pewno gdzieś jest, chyba że się okaże, że schowaliśmy go w jakimś dziwnym miejscu. Ale robimy sobie taką kolację z kurczakiem właśnie. Chociaż jak zaczęłam teraz jeść truskawki, bo już je jedliśmy wczoraj, ale jak dzisiaj zaczęłam jeść, to smakują mi, kurde, dobre są. Trzeba jeszcze kupić, póki jest sezon.
No teraz jeżeli będzie trochę cieplej, no to będzie już więcej tych truskawek, a no jest jak jest. Tutaj mam odmierzony trochę makaron, odważony, tutaj się wszystko gotuje. No i mamy wieczór, niedziela, jak to wiecie, u nas bywa. Niedziela wieczór, humor popsuty.
Ej, może wsypuję ten makaron.
Tak, wsyp makaron. Tutaj jest dzieło, które się kończyło dzisiaj. Już coraz bardziej widać, tak jak na podglądzie patrzę, naprawdę widać już sensowne kształty i sensowny, wyraźny obraz, który może kiedyś zawiśnie na ścianie.
No a ja wracam do tworzenia, do mojego twórstwa graficznego, którego nie do końca w tej chwili lubię, bo jak nie mam pomysłu takiego w głowie, wiecie, nie widzicie tego, co chcecie zrobić, to idzie to jak krew z nosa. Moi drodzy, to całkowicie normalna sytuacja, że postawiłem krzesło na środku kuchni i będę się z wami żegnał. Jak wiecie, jak wygląda nasze mieszkanie, to wiecie, że to jest bardzo dziwny kadr, w którym się aktualnie znajduję. Ale ten dzień dobiegł końca, ten dzień zwany niedzielą zakończył się, idziemy się ogarniać, kończymy dodawanie filmu na wtorek i widzimy się w kolejnym odcinku. Jak zwykle zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, łapki w dół, nie zachęcam do zostawiania, ale wiem, że się pojawiają, wiem, spokojnie wiemy, ale nic w tym złego, nie, nic w tym złego. Przecież nie wszystkim się musi to podobać. A tak naprawdę widzimy się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że będziecie tutaj razem z nami po raz kolejny.